Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj kolejne drapanie dla widzek, dla Małgorzaty Prochwicz, Casino Club. Trochę się nabiegałem, bo nie było w kolekturach. W jednej aby było, ale udało się zdobyć. Krzyżówka XXL dla Moniki K. I ja sobie linię wziąłem, ekstra linię tak do siebie. Zobaczymy co. Znaczy co, już jest, jedna linia się utworzyła. Także jest wygrana. Zobaczymy, jak tu pójdzie. <clears throat> Więc drapiemy dla Moniki K. Krzyżówka XXL. Jak na razie jest jedno słowo BMW, a Casino drapiemy na końcu. Przeplatankę zrobimy. Dobrze. Także trzymajcie kciuki za Monikę K, która sobie zażyczyła krzyżóweczkę za dyszkę. No i zobaczymy, czy będzie szczęśliwa. Numer 13 wziąłem. Także lecimy. Uhuhu. Się X wyrzucił. A X-a to tu nie ma. Literka E. Mamy w bonusie E. Lecimy dalej. Wejherowo. Dzisiaj ładne słoneczko świeci. Literka E. W końcu się trochę ociepliło. Już dzisiaj nie było przymrozku rano. Fajnie mi się z pracy rowerkiem jechało. O 4:30 rano. Ale ptaszki śpiewały dzisiaj. Jezu, świetnie było. Już by mogła przyjść ta wiosna już konkretnie. <clears throat> Literka E. Dobrze, jedziemy następną. Literka L mamy w bonusie. Literka L. Czy mamy tu L? Mamy tu. I tutaj w bilecie, no tu sporo tych L jest, ale nic się nie chce utworzyć.
To jedno słówko tak jest i tak zostaje na razie. Trzymamy kciuki, żeby coś tu padło. Nawet zwrocik by był dobry, bo by było na następne drapanie. Literka S. Tu jest S. Tutaj jest S i tu jest. Ale na razie nic to nie daje. <clears throat> Tu jest, tu jest, tutaj S. I to by było na tyle. No to lecimy następną. Literka F. Ho, ho, ho. F. No w pierwszej nie ma. Tutaj jest F. To chyba na tyle. Kiepścizna totalna. Literka I. Tu mamy I. Tu mamy I. I tutaj, no ale nic to nie daje. Nic to nie daje. Tu się utworzyło słowo gil i puli, czyli drugie. Trzymajcie kciuki, żeby było trzecie. Szansa jest, to duża. Tu mamy I. I to by było na tyle. Trzymajcie kciuki. Ostatnie trzy literki. Literka Y. Tu jest <clears throat> Y, Y. Nie ma. Tu jeszcze jest E. Tu jest. I to by było na tyle. Ostatnie dwie. Ojej. R. R. Tutaj jest bonusie, ale bonusu już tak nie będzie. A co tu? R sporo, ale sami widzicie, co tu jest. Czyli nic. A tu jest jakieś R.
Tu jeszcze jest E. Wiadomo. R, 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 R. Tutaj coś kiepsko, no. I ostatnia literka. Trzymajcie kciuki, trzymajcie za Monikę K. Literka A. Czy ona coś da? Tu jeszcze jest R. Widzicie. Tu jest A. Tu jest A, ale to nic nie daje. A tu Z było? Nie było. No właśnie. Chyba zostaniemy przy tych dwóch. J było? Nie było. Och, szkoda. Znowu puste, no. No widzicie, ja opuszczam. Tu się otworzyła mama. Replika. No ale też będą dwa słowa. No. Było razy dwa, do wygrania w bonusie było 7 dyszek, no ale niestety J, R. No przykro mi bardzo, no niestety pusta krzyżówka. Monika K. Duże serducha dla ciebie. Dziękuję za udział. No i zobaczymy. Ekstra linie to są moje. Na razie jest jedna linia. Mamy klucz, jedziemy dalej. Czy coś jeszcze doleci, czy nie? W każdym bądź razie zwrocik już jest. Tu mamy podkówkę. Czy jest tu podkowa? Nie widzę. Gwiazda. No i tak to zostanie chyba ta jedna. Lecimy dalej. Parasol. No, i wszędzie brakuje po jednym symbolu lub dwa. I ostatnie słoneczko. Słoneczko jest gdzieś, czy nie jest? Tu jest, ale to nic nie daje. Także mamy jedną linię. 10 zł. Tak, 10 zł. CC.
CC. CC, nie jest BB, jest 10? Czy już mi się pokickało? Z innymi już teraz się po 10. Lodów motyla nie było. Arbuza też nie było. Tu był dzwonek, ale to nic nie daje. No nie, no CC to musi być 10 w takim razie, no. Nic tu nie, ale myślałem, że BB jest 10. Chyba że coś tu przeoczyłem, ale nie widzę, żebym przeoczył. Dobra, 10 zł. No i drapiemy Casino Club dla Małgorzaty Prochwicz. Szukamy żetonów. Trzymajcie kciuki za Małgorzatę i lecimy. Czy będą żetony, czy nie, no. Na razie nic tu nie widać. No nie chcą być, no. Korony, garki, sejfy, złota, diamenty, ananasy, gwiazdy. I niestety nie ma, chyba że będzie w bonusie, ale też nie ma. Ach, szkoda, no. GJ, no niestety, no. Także dajcie serduszka dla Małgorzaty i dla Moniki. Bo niestety nie udało się nic tu zrobić. Moje ekstra linie dały 10 zł. Także będzie na wymianę 30 wydane, 10 wygrane. No tu szkoda, no wielka szkoda, że nic się nie udało wygrać. No trudno. <clears throat> A jeszcze mam prośbę dla Du D. Chciała mega pensję, ale no nie mogę nigdzie znaleźć tej mega pensji. Nie ma nigdzie u mnie w kolekturze, także napisz proszę cię, jaką byś chciała inną za 10 zł. No bo nie ma mega pensji. Po tym filmikiem mi napisz, jaką chcesz inną i jutro zdrapiemy. To będzie to. I jutro jeszcze będę drapał dla Madzi Lenki. Chciała <clears throat> mega linię za 20 zł, które wygrała w krzyżówce. Także jutro bym drapał dla Madzia Lenka mega linię i Dudę napisz jaką inną oprócz mega pensji, bo nie mogę jej dostać.
Także trzymajcie się. Aha. 350 łapek pod tym filmem i robimy następne rozdanie, jak zwykle. Jak nie będzie, no to niestety trudno. Także pozdrawiam serdecznie. Serducha dla pań. No i trzymajcie się. Do następnego, do jutra. Cześć!